Ten odcinek będzie troszkę bardziej techniczny niż pozostałe, już tłumaczę dlaczego. Po emisji odcinka, w którym Ela opowiadała nam o panelach winylowych, przybliżając specyfikę produktu i opowiadając o korzyściach płynących z jego zastosowania, padło wiele pytań o montaż paneli winylowych. Postanowiliśmy zaadresować ten temat, poświęcając mu odcinek Studia Mo. Dziś pomoże mi wytłumaczyć Wam montaż paneli winylowych Maciej. Macieja znacie już z odcinka o tapetach, ale Maciej jest człowiekiem renesansu. Zna się nie tylko na tapetach, ale również na motocyklach, na trasach rowerowych, górskich, na zdrowej diecie, no i też na panelach winylowych, prawda?
Tak, rzeczywiście. No trafiłaś idealnie. <laughs>
<laughs> Maciej nie wiedział, że tak go zapowiem, ale nie ujawniłam za dużo, co?
Nie, nie, absolutnie.
Okej.